Mentalne po ostatnim meczu, w którym przeciwnik po prostu ich pogrążył. Czy będą potrafili otrząsnąć się i grać dziś o zwycięstwo?
Oto skład, w jakim zagrają dzisiaj Rosjanie. Trener wybrał ustawienie pięć cztery jeden w wariancie z defensywnym i ofensywnym pomocnikiem, kładąc duży nacisk na obronę.
Napastnik i ustawiony za nim pomocnik będą musieli sobie jakoś radzić sami, bo trudno liczyć na to, że boczni pomocnicy będą przez dziewięćdziesiąt minut niezmordowanie biegać w te i we w te.
No, strzela! No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. No i strata piłki. Kuzjajew. Mario Fernandez. Dobry, wysoko postawiony pressing. Uwaga, mamy strzał. Stanciu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobra reakcja arbitra, przywilej korzyści, Rosjanie wciąż przy piłce. Mario Fernandez. Rozejrzał się, nie chce grać sam. No i będziemy mieli out. Ma piłkę, co teraz zrobi? Zablokowane to podanie, piłka odbita od rywala. Jest szansa na kontratak. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Piłka wyszła na aut. Marin. Stanciu! Ale świetnie zablokował. Z narożnika, krótko po ziemi. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Krótko rozegrali rzut rożny. Ładnie przechwycił piłkę. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Oddaje strzał. Strzał został. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie, popatrzmy.
Tylko upomnienie. Nie ma kartki.
Ale jeżeli nie będzie uważał, to ją jeszcze dziś dostanie.
Nie myli się, gol. Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Tracą piłkę po tym podaniu. Będzie okazja do kontrataku. No, wyglądało groźnie, ale nie wyszła im ta kontra. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Dobre, ofensywne wyjście. Co za obrona najwyższej klasy parada. Krótkie rozegranie z rzutu rożnego. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Ale świetnie zgubił obrońcę. Faula przecież wychodził sam na sam. Czy będzie czerwona kartka? Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. I sędzia pokazuje czerwoną kartkę.
Absolutnie słuszna decyzja arbitra. Droga do bramki była już przecież pusta. Może spróbować stąd uderzyć bezpośrednio.
Znakomicie z rzutu wolnego, ale nie ma bramki.
Bardzo dobrze przymierzył przy słupku i chyba był pewien, że piłka wpadnie do siatki. No ale jednak nie tym razem. Zabrakło trochę precyzji, może troszkę też szczęścia.
Cały czas biegnie z piłką. Wysoki pressing się opłacił. Bramkarz broni jak na treningu.
Kuzjajew. Szansa, może coś z tego będzie. Ma miejsce, żeby zacentrować. Oj, naprawdę niewiele brakowało, ale zaczną od bramki. Stanciu ruszył z piłką do przodu. Będzie bramka! Ach, dobry strzał, ale bramki nie ma.
Naprawdę niewiele mu brakowało do szczęścia, centymetrów zabrakło, a tak piłka poza boiskiem.
Mario Fernandez. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Może dośrodkować. Dobra obrona!
Kibice poczuli, że to może być wreszcie szansa na bramkę kontaktową.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Koniec ataku, trzeba zaczynać od nowa. Piłka poza boiskiem, chwila oddechu, grę zaraz wznowi bramkarz. Kirikesz. Pokonuje z piłką kolejne metry. Ma dobrą okazję do strzału. Strzał, ale prosto w rywala. Dobrze udało się przeciąć to podanie. No i proszę, udało się odebrać piłkę. I tak oto tracą piłkę. Nie bez kozery mamy analizę gry akurat tego zawodnika. To najmocniejszy punkt drużyny.
To prawda, rewelacyjnie wszedł w ten mecz. Świetna postawa, często przy piłce. Doskonale prowadzi grę. Można to zaobserwować na tej mapie jego kontaktów z piłką, a i udziela się też z przodu, co widać po asyście.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Marin. Koniec pierwszej. Rozpoczęła się druga połowa meczu.
I Rosjanie za moment będą rozpoczynali z rzutu wolnego. Jurij Żirkow. No i strata piłki. Sporo miejsca na skrzydle. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Niewykorzystana okazja z rzutu rożnego. Gołowin. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Marin. Pięknie go dostrzegł. Mknie z piłką na bramkę. Strzela! To musi być bramka! Ma teraz miejsce na skrzydle. Pole karne będzie ciężko. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Zbliża się do pola karnego. Co teraz wymyśli? I teraz bardzo ważny przechwyt. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Ach, teraz znakomity przechwyt. Sędzia przyznaje Rosjanom przywilej korzyści. Czeriszew. No i piłka wędruje do rywali. Ciekawe, jak to rozwiąże. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Czeriszew. Niestety strata piłki. Ależ technika. Strzela! Bramkarz sięgnął piłkę. Brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper był gdzie być powinien i zrobił to, co do niego należało. Pewna obrona.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? To musi być gol! Niestety niecelnie. Takimi strzałami nie odskoczą rywalom. Czeriszew. Decyzja arbitra. Rzut wolny dla Rosji.
Błyskawiczne wznowienie gry. Pokonuje z piłką kolejne metry. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ma piłkę. Świetne podanie za plecy rywali. Co za obrona najwyższej klasy parada. Dośrodkowanie z rożnego. Nieudana ta interwencja obrony. Zagrożenie wciąż nie minęło. Kiepskie to podanie. Tracą piłkę. Zobaczmy, co zrobi. Uwaga, strzał! Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. Gołowin. Tatarusanu. Zostawił za sobą trochę boiska. Będzie chyba podawał. Teraz na pewno! Był gdzie być powinien. I będziemy mieli kolejny rzut rożny, który to już z rzędu. Krótko rozegrany rożny. Ma piłkę, co teraz zrobi? Tracą piłkę po tym podaniu. Co teraz wymyśli? Gołowin. Do końca regulaminowego czasu gry dziewięć minut. Cały czas biegnie z piłką. Gospodarze z szansą na centrę. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Będzie okazja do kontrataku. Ma sporo możliwości. Prostopadle za linię obrony. Uderza! Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Żirkow. Mają teraz szansę na kontratak. Do kolegów w polu karnym. Ależ wolej! Bramkarz na posterunku. No, rzeczywiście kiepskie podanie. Przeciwnik nie musiał się trudzić, by przejąć piłkę. I piłka w rękach bramkarza. Popatrzmy, błąd bramkarza i mogą za to zapłacić.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. No, może coś z tego będzie? Dobrze i przejął. Ma szansę dograć w pole karne. Schodzi w pole karne. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? To spotkanie zakończone. Przeszło już do historii.